Cześć, ja nazywam się Łukasz Jaśkiewicz i w tym filmie pokażę Wam konfigurację połączenia i przykładową wymianę danych po protokole CanOpen pomiędzy sterownikiem P L C serii A S dwieście i serwonapędem serii A dwa, korzystając z popularnego standardu D S trzysta jeden. Na początek podłączenie magistrali komunikacyjnej. Należy wykorzystać do tego pięciopinowe złącze umieszczone w dolnej części sterownika oraz ośmiopinowe złącze R J czterdzieści pięć po stronie serwa. Linia komunikacyjna jest oparta na dwóch przewodach C A N High oraz C A N Low i z uwzględnieniem G N D łączymy te wskazane na czerwono piny pomiędzy urządzeniami. Do poprawnego działania sieci CanOpen potrzebna jest prawidłowa terminacja sieci. W tym celu należy uwzglę-, uwzględnić rezystor terminujący na początku i na końcu linii transmisyjnej. W sterowniku P L C taki rezystor jest już zabudowany, więc wystarczy go tylko aktywować poprzez podłączenie zworki pomiędzy piny cztery i pięć, a po stronie serwa korzystamy z gotowego terminatora sieci w takiej postaci, bądź też łączymy studwudziestoomowy rezystor pod wskazane piny. Po wykonaniu połączeń elektrycznych należy przystąpić do parametryzacji urządzeń, którą będę omawiał na bieżąco. Zaczniemy od serwonapędu. Łączymy się kablem U S B i tutaj po połączeniu kablem U S B pomiędzy komputerem a serwowzmacniaczem uruchamiamy właśnie oprogramowanie ASDA-Soft w wersji piątej i zatwierdzamy dostępne połączenie poprzez wybrany komport.
Pojawi się w następnej części status online, świadczący o poprawnym połączeniu. Przechodzimy teraz do zakładki Digital I O Jog Control, w której to dokonamy konfiguracji wejść cyfrowych. Serwowzmacniacz z ustawieniami fabrycznymi wskazuje kolejno na alarmy trzynasty, czternasty, piętnasty, czyli alarmy od krańcówek i wyłącznika awaryjnego Emergency Stop. Aby wyłączyć wskazane alarmy, trzeba zmienić typ styków dla tych wejść z normalnie zamkniętych na normalnie otwarte. Wybieramy więc Edit Digital I O Item i zmieniamy na styk N O kolejno dla wejścia szóstego, siódmego i ósmego, które są oznaczone styki normalnie zamknięte symbolem A. I zatwierdzam dla każdego wejścia przyciskiem OK. W międzyczasie widzimy, że na serwie zniknęły wszystkie alarmy. Gdy już żaden z alarmów nie jest widoczny, przechodzimy do zakładki Parameters. Przyciskiem z zieloną strzałką sczytujemy wszystkie parametry z serwa i po ich wczytaniu przechodzimy do parametru P jeden zero jeden. W tym parametrze zmieniamy tryb sterowania na P R, czyli tryb wewnętrznego pozycjonera, i zatwierdzamy, aż zniknie z prawej strony gwiazdka. Następnie przechodzimy do grupy trzeciej, czyli parametrów komunikacyjnych. W parametrze trzy zero zero zmieniamy adres tego serwa w sieci CanOpen. Ważne, aby była to unikatowa wartość, nie pokrywająca się z adresem innego urządzenia w sieci. W tym przypadku niech to będzie na przykład wartość dwa. W kolejnym kroku przechodzimy do parametru trzy zero jeden, zatwierdzamy parametr trzy zero zero, przechodzimy do trzy zero jeden i tutaj wybieramy prędkość transmisji CanOpen na możliwie największą, czyli jeden megabit na sekundę i również zatwierdzamy. Z racji, że parametry P jeden zero jeden i P trzy zero zero po zmianie wartości wymagają resetu zasilania, należy teraz wyłączyć zasilenia, zasilanie serwa i załączyć ponownie. Dla pewności można sprawdzić, czy zmienione wartości parametrów zostały zapisane po resecie. W dalszej części przechodzę do sterownika A S dwieście, a więc uruchamiamy oprogramowanie I S P Soft.
Otwieram nowy projekt. Nazywam go odpowiednio, wybieram model sterownika i po tym wyborze akceptuję. W zakładce Tools Communication Settings przechodzę do C O M Managera, w którym to konfigurujemy połączenie komputera z naszym sterownikiem. Z dostępnych protokołów ja wybieram Ethernet, wyszukuję dostępne urządzenia w sieci i zatwierdzam. Tym samym po tej operacji wracam do I S P Softu. Jako driver wybieram Ethernet i adres I P sterownika, z którym zamierzam wykonać połączenie. W zakładce P L C System Information sprawdzam, czy to połączenie zostało poprawnie nawiązane. W tym momencie dane zostały sczytane ze sterownika, a więc komunikacja ze sterownikiem została nawiązana. W dalszej kolejności przechodzimy do H W Config, czyli narzędzia do konfiguracji hardware'owej sterownika. Na początek skanujemy sieć. Zgodnie z założeniami wyszukany został sterownik A S dwieście, więc możemy przejść dwukrotnie klikając na dany sterownik do zakładki Built-in C A N Communication, w której dostępne są ustawienia sieci CANopen dla tego sterownika. Spośród wszystkich dostępnych ust-, dostępnych ustawień istotny tutaj będzie dla nas tryb połączenia dla portu C A N. E, w tym przypadku wybieramy w tej zakładce standard CANopen D S trzysta jeden. Poniżej adres sterownika P L C w sieci CANopen możemy zostawić jako jedynkę oraz dostosowujemy prędkość transmisji zgodną z serwem, a więc w tym przypadku będzie to dokładnie jeden megabit na sekundę. Następującą konfigurację koniecznie wgrywamy na sterownik tym oto przyciskiem Download. W kolejnym kroku klikamy prawym przyciskiem myszy na nasz sterownik i wybieram opcję CanOpen Builder. Na wstępie przechodzimy do trybu online. Następnie skanujemy naszą sieć w celu wyszukania dostępnych urządzeń. Widzimy, że serwo zostało wyszukane z odpowiednim adresem. Więcej urządzeń w sieci nie mamy, więc nie moż-, możemy w tym momencie przerwać wyszukiwanie.
Aby skonfigurować wymianę danych dla danego urządzenia, wybieramy opcję Properties i tym samym pojawiło się okno, w którym możemy podejrzeć adres naszego urządzenia, w którym możemy zmienić, edytować jego nazwę. W zakładce Error Control Protocol mamy ustawienia kontroli błędów, a w Auto S D O mamy możliwości wysłania ramki danych podczas inicjalizacji sieci. Opcje dostępne poniżej to już konfiguracja ramek P D O. Spośród dostępnych P D O z domyślnymi parametrami, które wynikają bezpośrednio z pliku E D S, są one przedstawione w górnej części, należy wybrać faktycznie te, które wykorzystamy do wymiany danych poprzez przeniesienie ich tutaj do tego dolnego okna, operując odpowiednio albo dwukrotnym kliknięciem na daną ramkę, albo przyciskami Add, Delete możemy sobie z tego pola odpowiednio dodawać bądź usuwać ramki. Przy ustalaniu z poziomu serwa, yy, R X traktujemy generalnie jako odbiór komendy przez serwo, a T X jest to nadawanie statusu z poziomu serwa. W związku z czym z punktu widzenia sterownika P L C, czyli mastera w sieci, jest odwrotnie, więc R X posłuży do zapisu wartości do slave'a, a T X do odczytu. Dlatego tutaj w R X-ie wybieramy rejestry, do których to sterownik będzie zapisywał zadane wartości. I spośród wszystkich dostępnych rejestrów, które mamy tutaj przedstawione, możemy sobie operować strzałkami i wybrać te, które nas interesują. Te, które będziemy wymieniać pomiędzy urządzeniami, muszą znajdować się tutaj w tym dolnym polu. Dlatego ja usuwam sobie Control Word, a dodaję kolejno parametry serwa, które będę chciał wymieniać. I rozpoczniemy od parametru P dwa trzydzieści. Jest to parametr, w którym to blokujemy zapis wartości po komunikacji do pamięci nieulotnej E P R O M. Pamięć ta posiada określoną ilość zapisów, więc nadpisując komunikacyjnie wartości parametrów z dużą częstotliwością, skracamy żywotność tej pamięci. W związku z czym jest to obowiązkowy parametr podczas, podczas ustalania takiej wymiany danych. Następnie wyszukujemy i dodajemy parametr P trzy zero sześć. Ten parametr z kolei służy do wyboru wejść sterowanych software'owo. Następnie parametr cztery zero siedem, który już służy to bezpośrednio do sterowania tymi wejściami. Jedno takie P D O pomieści maksymalnie do sześćdziesięciu czterech bitów danych, a powyższe parametry, tak jak możemy spojrzeć na zakładkę Type, są szesnastobitowe, tak? Są to rejestry szesnastobitowe, w związku z czym jeśli chcemy wymieniać dane trzydziestodwubitowe, tutaj już takiego rejestru nie pomieścimy. Musimy w tym celu zaakceptować tutaj tą ramkę i stworzyć kolejną. Może to być drugi R X tutaj o indeksie tysiąc czterysta jeden. Klikamy na niego dwukrotnie, usuwamy dostępne rejestry, a wyszukujemy parametr P siedem zero trzy, który jest właśnie rejestrem trzydziestodwubitowym i w dalszej części on posłuży nam do zmiany wartości zadanej pozycji. Zatwierdzamy. Następnie analogicznie możemy postąpić tutaj z T X-em, czyli klikamy dwukrotnie, usuwamy dostępne rejestry i przypisujemy te, które nas interesują. Wyszukujemy rejestrów do aktualnej, do odczytu aktualnej pozycji serwa i będzie to odpowiednio rejestr o indeksie sześćdziesiąt sześćdziesiąt cztery oraz rejestr sześćdziesiąt sześć C, który posłuży do odczytu aktualnej prędkości. Zatwierdzamy takie ustawienia i w zakładce Properties możemy sobie w tym momencie określić typ transmisji, transmisji wymiany danych. Z kolei ich cykl czasowy możemy określić w sterowniku, czyli akceptując tutaj przyciskiem OK, przechodząc do części ze sterownikiem i wybierając Properties, tutaj możemy określić cykl wymiany danych. Tym samym wybraliśmy rejestry serwa, które chcemy zapisywać i odczytywać. Aby dokończyć taką konfigurację wymiany danych, należy te rejestry zmapować z rejestrami sterownika P L C. W tym celu zatwierdzamy przyciskiem OK i klikamy dwukrotnie na ikonę sterownika. Następnie należy przesunąć w prawo urządzenia, dla których chcemy te rejestry zmapować. Z racji, że mamy tylko jedno urządzenie, nasze serwo A dwa, przesuwamy w prawo właśnie tą pozycję. I teraz w zakładce Device widzimy rejestry sterownika, do których przypisano wybrane przez nas parametry serwa. Z tych rejestrów będziemy właśnie korzystać w programie P L C. Akceptuję, przechodzę do trybu online i aktualną konfigurację wgrywamy na nasz sterownik.
Po pomyślnym wgraniu konfiguracji zapisujemy te ustawienia. Wracam teraz do I S P Softu i przechodzę do zakładki Global Symbols Main Table. Tutaj możemy stworzyć zmienne globalne, między innymi dla zmapowanych rejestrów, które zostały zdefiniowane w CanOpen. Ja te zmienne już wcześniej przepisałem, więc teraz je tylko zaimportuję. I po pomyślnym tutaj zaimportowaniu, yy, widzimy, że mamy, e, nazwę tego konkretnego rejestru jako parametr tego, e, parametr serwa, adres, typ danych oraz taki krótki, stosowny komentarz. Zmienne te wykorzystamy teraz w projekcie. Dodajmy więc nowy, krótki program. I na początek dodaję marker specjalny S M czterysta dwa. Marker ten jest załączony tylko w pierwszym skanie programu. Dodaję także instrukcję move do przepisania wartości. Zapiszemy sobie tutaj wartość pięć do parametru P dwa trzydzieści, ponieważ funkcja piąta to właśnie funkcja blokady zapisu do pamięci E P R O M. Network ten wystarczy, że zostanie tylko raz wykonany, aby ta wartość została zapisana, stąd też użycie tutaj markera specjalnego S M czterysta dwa. W kolejnym networku dodajemy marker specjalny, który jest załączony na stałe, gdy sterownik jest w trybie run. Jest to marker S M czterysta. W związku z czym ten network będzie zawsze aktywny w trakcie wykonywania programu na P L C. Na wyjściu dodajemy instrukcję move oraz jedną instrukcję demove do przepisania rejestrów trzydziestodwubitowych i uzupełniamy właśnie te instrukcje o kolejne rejestry, które posłużą do zapisu wartości do serwa. Poniżej dodajmy sobie jeszcze w networku trzecim również marker specjalny S M czterysta, instrukcję demove i rejestry aktualnej pozycji oraz prędkości. Dodam jeszcze tylko krótkie komentarze dla następujących networków.
I dalszym etapem działań będzie konfiguracja przejazdu w trybie wewnętrznego pozycjonera. Przechodzimy więc do ASDA-Softu i zakładki P R Mode Setting. I tutaj wśród dostępnej, dostępnych ścieżek z lewej strony przechodzimy do ścieżki pięćdziesiątej pierwszej. W zakładce Type wybieramy przejazd na pozycję, a poniżej ustalamy parametry ruchu. Możemy wybrać, czy to ma być ruch absolutny, czy relatywny, zadaną prędkość obrotową oraz czasy ramp hamowania i przyspieszania. W dolnej części zapisujemy wartość zadaną pozycji, gdzie przy domyślnych parametrach przekładni elektronicznej wartość stu tysięcy równa się jednemu obrotowi. Tą pozycję będziemy mogli modyfikować w P L C poprzez zmapowany wcześniej parametr P siedem zero trzy, który jest widoczny również tutaj w tej części. Wykonaliśmy więc następujące ustawienia dla tej ścieżki. Przejazd relatywny na pozycję z prędkością stu obrotów na minutę i pozycja zadana to w tym przypadku jeden obrót wałka silnika. Przechodzimy do ścieżki pięćdziesiątej drugiej i tutaj wybieramy opcję Constant Speed Control, a więc przejazd prędkościowy. Jednostką domyślną dla prędkości w tych ustawieniach jest jedna dziesiąta obrotu na minutę, więc w polu Target Speed, jeśli zapiszemy wartość na przykład dwa tysiące, da nam to finalnie prędkość dwustu obrotów na minutę. Dodajmy jeszcze ścieżkę pięćdziesiątą trzecią w trybie przejazdu prędkościowego, analogicznie jak poprzednią, ale tym razem z prędkością zerową, tak by wywołanie tej ścieżki nie powodowało ruchu silnika. Zapisuję więc w tym miejscu zero i w obecnej sytuacji mamy więc stworzone trzy ścieżki, a jedną z metod na ich wyzwalanie są eventy. Przechodzimy więc do zakładki Event On-Off Settings i kolejno na zbocze narastające eventu pierwszego przypisujemy ścieżkę pięćdziesiątą pierwszą, dla eventu drugiego ścieżkę pięćdziesiątą drugą, a ścieżkę pięćdziesiątą trzecią na zbocze opadające eventu drugiego. Teraz koniecznie wszystkie te ustawienia należy wgrać tutaj na nasze serwo, wybierając przycisk z tą paroma-, pomarańczową strzałką Write All into Servo.
Należy, z racji, że wykonaliśmy wcześniej reset zasilania, należy, należy ponownie połączyć się w tryb online i ponawiam próbę wgrania. W tym przypadku komunikat oznacza, że wszystko zostało pomyślnie wgrane na nasz serwonapęd. I teraz eventy z przypisanymi ścieżkami należy podać na wejścia cyfrowe serwa. W tym celu wracamy właśnie do zakładki Digital I O Jog Control i przypisujemy do wejścia cyfrowego na przykład D I dwa, czyli w tym miejscu, funkcję Event Trigger Command z jedyneczką jako pierwszy event i zatwierdzam przyciskiem OK. To samo robię z wejściem trzecim i wybieram funkcję Event Trigger Command dwa, czyli załączenie eventu drugiego. Możemy teraz sprawdzić z poziomu softu, czy jesteśmy w stanie wysterować przejazdy. A więc rozpocznę od załączenia obwodu mocy, czyli wejścia D I jeden. Załączyłem serwo on, następnie wykonuję event pierwszy, a więc przejazd pozycyjny i dokładnie silnik wykonał jeden obrót, a więc zgodnie z założeniem. Wyzwalając teraz event drugi, a więc wejście trzecie, otrzymujemy ruch prędkościowy z prędkością dwustu obrotów na minutę do czasu zbocza opadającego na tym wejściu. Czyli podaję zbocze, silnik się zatrzymuje. Przyszedł czas więc na przetestowanie, mm, układu i wymiany danych po CanOpen. Przechodzimy więc do sterownika, yy, i wgrywamy sobie w tym momencie program na nasz sterownik. Mogę wybrać opcję od razu online bądź, bądź przycisk download w tym miejscu. I po załadowaniu programu przechodzimy do trybu online. Następnie widzę, że sterownik jest w stopie, więc przechodzę do trybu run. I widzimy teraz, że wartość pięć została już tutaj w pierwszym skanie przepisana do parametru P dwa trzydzieści. Mm, więc sprawdźmy sobie, jak już, jak możemy teraz wysterować przejazdy właśnie w sposób, y, całkowicie komunikacyjny. Więc zmieniam wartość D zero poprzez opcję Change Present Value i teraz tym samym będę zezwalał na sterowanie wejść komunikacyjnie. Podzielę sobie ekran na dwie części, tak by mieć podgląd jednocześnie na ASDA-Soft oraz ISPSoft.
W parametrze D zero w opcji binarnej zaznaczam sobie, które konkretnie wejścia tutaj naszego serwonapędu chciałabym, by, chciałbym, aby były sterowane komunikacyjnie. Wybieram pierwsze trzy, zatwierdzam przyciskiem OK i widzimy, że te trzy pierwsze wejścia zostały tym samym tutaj zaznaczone. W takim razie wykonajmy teraz zdefiniowane w ścieżkach przejazdy. Najpierw należy przypisać pozycję do parametru P siedem zero trzy. Wybieram Change Present Value, wpisuję sto tysięcy jako wartość jednego obrotu wałka silnika, zatwierdzam i w parametrze P cztery zero siedem wyzwalam już odpowiednie wejścia. A więc zaczynam od bitu zerowego, czyli servo on, załączam servo on, zostało załączone. Tym samym mogę przejść teraz do wyzwolenia przejazdu na pozycję. Wybieram więc wejście pierwsze i wykonał, zos-, został wykonany dokładnie jeden obrót wałkiem silnika. Jeśli teraz zmienię sobie wartość pozycji zadaną na jakąś inną, na przykład trzysta tysięcy, co będzie odpowiadało dokładnie trzem obrotom, wracam do parametru P cztery zero siedem, załączam servo on, załączam przejazd pozycyjny i jak widzimy, zostały wykonane dokładnie trzy obroty. Możemy teraz sprawdzić, jak działa ruch prędkościowy, więc ponownie tak naprawdę przechodzę do parametru P cztery zero siedem, Binary System, załączam servo on i teraz wejście drugie, bit drugi jako wejście D I trzy, czyli event drugi. Zatwierdzam. Jak widać, wyzwolony został teraz ruch prędkościowy. Jeśli chodzi o prędkość przejazdu, możemy dostrzec, że ta prędkość jest zgodna z założeniem, czyli z prędkością zadaną i wynosi dokładnie dwieście obrotów na minutę. Możemy w międzyczasie również śledzić, jak zmienia się pozycja tego serwa. Serwo zostanie teraz zatrzymane w momencie, gdy ja podam zbocze narastające na sygnał, yy, na sygnał właśnie tego eventu drugiego, czyli przejazdu prędkościowego. A więc załącz, wyłączam bit drugi, zatwierdzam, przejazd został zatrzymany, czyli wszystko działa zgodnie z założeniami. Tym samym skonfigurowaliśmy połączenie sterownika A S dwieście z serwonapędem serii A dwa po CanOpen i zrealizowaliśmy przykładową wymianę danych. W tym filmie to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania innych filmów na kanale InduProgress. Pozdrawiam.